Cześć kochani, witam się z Wami w nowym filmie. Jak wszyscy wiemy, wyprzedaże yy, no, są cały czas na topie. Każda sieciówka wywiesza coraz to większe banery, minus pięćdziesiąt, minus sześćdziesiąt procent. No i my wszyscy się na to nabieramy, chwytamy, wchodzimy od razu. Yy, czy ja się daję nabierać? Staram się nie dawać nabierać, staram się sprawdzać te ceny, szacować. I dzisiaj właśnie pokażę Wam, że byłam w H and M-ie. Trzy rzeczy tam stacjonarnie udało mi się zakupić. Wydaje mi się, że w dość dobrych cenach. I będzie też Zara. Tak, połączenie H and M Zara, jeszcze tego nigdy u mnie nie było. Wydaje mi się, że to są takie dwie potęgi sieciówkowe, które najbardziej ze sobą, wiecie, konkurują tutaj w tej modzie trochę high fashion i tak dalej. Nie wiem, który jestem team. Zawsze mi się wydawało, że H and M. Na tą chwilę bliżej mi do Zary, ze względu na ostatnie wtopy H and M-owskie. Sami tutaj możecie wybrać swoją ulubioną. W każdym bądź razie ja pokazuję, co kupiłam i <laughs> możecie mnie nazywać cebulową Asią albo złotową Asią, dlatego że nie ukrywam, że jestem też osobą, która bardzo lubi oszczędzić, nawet kupując coś, co mi się bardzo podoba. No i w tym przypadku mi się to udało, także zapraszam do oglądania dalej. Nie ukrywam, że niektóre rzeczy już nosiłam i tutaj na przykład mam bluzeczkę z H and M-u w takim przepięknym smerfowym kolorze. Pewnie widzieliście w poniedziałek właśnie ją miałam na sobie, ona ma bardzo fajne tutaj wycięcia. Fajna bawełenka, kosztowała raptem dziesięć złotych, dlatego się na nią zdecydowałam. Drugą rzeczą z H and M-u są te oto spodenki krótkie, dresowe ze snupniem w pięknym różowym, takim różowo-brzoskwiniowym nawet kolorze. Z tyłu mają kieszonkę. Bardzo, bardzo fajne. Ja je kupiłam w rozmiarze M za sześćdziesiąt pięć złotych niecałe. I słuchajcie, ja je kupiłam na dziale męskim <laughs> z zamiarem, że będę nosić je i ja, i mój mąż zgodził się. Także e, pasują i na niego, i na mnie. No na mnie są, wiecie, troszeczkę inaczej leżą, ja sobie podwijam e, tą nogawkę i tak dalej, ale da się to zrobić, także naprawdę są bajeranckie i bardzo się z nich cieszę, że je wzięłam. Mocno tutaj słoneczko daje, ale ostatnią rzeczą z H and M-u jest taka oto bluzeczka ażurowa, biała. Ja mam w roz-, rozmiarze S, kosztowała trzydzieści pięć złotych. Tu ma taki dość fajny dekolt. Ja już w niej byłam. Jest bardzo fajna, zwiewna, delikatna, do wszystkiego będzie pasowała. Także właśnie takie zdobycze ja lubię na wyprzedażach. Nie wspomniałam, że będę starała się dla Was przymierzyć te rzeczy, które tutaj mam dla siebie, bo nie tylko dla mnie one są.
Yy, przynajmniej z Zary. <clears throat> Ale nie wiem, czy mi się to uda, bo słuchajcie, wysiadła mi prawa ręka. Ledwie co mogę podnieść cokolwiek na nią. Tak mnie boli, że <laughs> nie wiem, co się dzieje, czy to kwestia naczyniowa, ale myślałam najpierw, że źle spałam. Niestety to nie był zły sen i po prostu to już któryś dzień trwa, już, już wczoraj było źle, ale ja jestem twardzielką i tak zrobiłam wszystko, co musiałam, a teraz już po prostu jest ciężko, także postaram się zmierzyć jak najwięcej, postaram się zmierzyć wszystko, jeśli nie, to proszę wybaczcie, ale to po prostu no kwestie zdrowotne, co zrobić, czasami tak jest. Jeśli chodzi o Zarę, to wzięłam dwie rzeczy z sekcji kosmetycznej, dlatego że wzięłam sobie, to są takie perfumetki Surfing Feelings, Nobody Kiss i Cheerful Attitude. <laughs> Jeśli to źle wymówiłam, to przepraszam. Discover Set, tak, to jest taki typowo secik wyjazdowy. Słuchajcie, szczerze, właściwie w większości nie znam zapachów. Po prostu wzięłam w ciemno, on był w bardzo dobrej cenie. Tutaj widzę czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt, ale na dole napiszę Wam, za ile ja go kupiłam. Wiem, że były to bardzo malutkie pieniążki. A drugie to jest kremik. I to jest Go Fruity i tutaj ma siedemnaście dziewięćdziesiąt, ale on go nie kosztował nawet dziesięć złotych. Też Wam podaję cenę tutaj. Pierwsze rzeczy to są rzeczy, które wzięłam dla Pawełka z ciuchów. Wzięłam dwa rozmiary takiej pięknej, zielonej bluzki. Ona jest z takiego materiału, nie jest to sweter, ale to jest taki tkany bardzo delikatnie, jakby cienki sweter z bardzo fajną imitacją, jakby pod spodem była też jakaś biała bluzka na dole i na rękawkach. Bardzo fajnie wygląda. My już wiemy, że zostaje rozmiar S, bo wzięłam też M. I teraz będę tak robić, że jak nie będę pewna czegoś, to po prostu od razu biorę dwa rozmiary. Czasami jestem pewna, bo czasami uda mi się coś zmierzyć w sklepie, no i wtedy już rozmiar znam. To jest co innego. E, tutaj jest cena regularna osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, ale ona była coś w okolicach pięćdziesięciu złotych. Też Wam teraz y, napiszę. Dla Kubusia wzięłam taką fajną polóweczkę czerwono-białą z napisem Camp Mood Stay Original. Cena regularna pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, ja mam rozmiar metr dwadzieścia dwa. Bardzo jest fajna i słuchajcie, to jest bardzo fajna opcja na jakieś wyjścia, kiedy dziecko ma ładniej wyglądać, wiecie, gdzieś w gości, na jakąś imprezkę rodzinną czy coś takiego, a on właśnie żadnej polówki już w swojej szafie nie posiada. Także właśnie coś takiego mu wzięłam, pokażę, zobaczymy, czy zaakceptuje. To jest jedna rzecz, a druga to też znowu wzięłam w dwóch rozmiarach, dlatego że jak byłam w Zarze, To oglądałam te spodnie i o, to jakieś niteczki. I nie wiem, czy po prostu ten rozmiar metr dwadzieścia dwa to będzie tylko na teraz, czy chwilę mu posłuży, a te po prostu większe też zostawię, dlatego że one z tego, co pamiętam, tutaj siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt to była regularna cena, a ja je chyba kupowałam za niecałe czterdzieści, ale też Wam napiszę, tak samo jak w przypadku tej polówki. Słuchajcie, za te pieniądze to nawet w Pepco ciężko jest dostać jakieś fajne spodnie, a to jest typ spodni, które są bardzo fajne, ten jeans jest taki bardzo, wiecie, mięciutki, delikatny, dość cienki, ale wydaje mi się, że, że nawet z jakimiś ocieplaczami pod spodem na zimę, na jesień też będą fajne. Fajnie, że mają takie szonki, fajne, że są wciągane na takiej gumie jak dresy. Zawsze można je związać, gdyby były za duże. No i ja wzięłam właśnie metr dwadzieścia dwa i metr dwadzieścia osiem. Także zobaczymy, czy zostawimy obydwie pary, czy tylko i wyłącznie te większe. Zamówiłam parę rzeczy, które już będziecie kojarzyli z poprzedniego filmu wyprzedażowego, dlatego że są tutaj sytuacje, kiedy wybierałam albo rozmiar mniejszy, albo większy, ale są też sytuacje takie, że zobaczyłam, że dana rzecz, która mi się spodobała, a którą już zostawiłam, ale jeszcze nie nosiłam, nie wiem, czy dobrze mnie rozumiecie, że jeszcze mogę ją zwrócić. Okazało się, że niektóre rzeczy kosztują dziesięć złotych mniej, dwadzieścia złotych mniej czasami. I co byście zrobili, widząc coś takiego? Ja wiedziałam, że i tak muszę zrobić zamówienie. Miałam powrzucane tamte rzeczy i kusiło. I zrobiłam to. Zamówiłam jeszcze raz te rzeczy po prostu po tańszych cenach, a te po wyższych, bo wiecie, tu dziesięć, tu dwadzieścia złotych, to już się sporo robi. I stwierdziłam, że po prostu też tak zaoszczędzę. Zła ja? Nie wiem. Ja uważam, że to nie jest nic złego. Ludzie robią dużo gorsze rzeczy. O różnych niefajnych sytuacjach słyszałam, o których nie chcę opowiadać, a mi w życiu by coś takiego do głowy nie przyszło. Także dobra. I teraz tak, pierwszą rzeczą to jest ten top. Wzięłam go w rozmiarze L, tak jak Wam mówiłam. Nie pamiętam, ile kosztował, ale też był tańszy. No tylko w tej sytuacji i tak musiałam go zamówić większego i y, postaram się go dla Was przymierzyć. Nie wiem, na ile mi ta ręka pozwoli, wiecie, przeciskać się przez tą rzecz, bo ona będzie mocno obcisła, ale postaram się bardzo. Zobaczymy, czy ten rozmiar tym razem jest ok. Także to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to są spodenki. Nie wiem, jak ja to zrobiłam, że kupiłam dwie sztuki.
Pewnie nie zauważyłam, że już je wrzuciłam eski i jeszcze raz je wrzuciłam. Nie spojrzałam, że jest dwa razy, bo naprawdę mam dwie eski. <laughs> Żeby nie było, są dwie eski. Ała. I jeszcze tak śmiesznie, tu jest cena euro, a tu jest nasza cena osiemdziesiąt złotych. O, widzicie? S S. Także no. <laughs> Ale ch- chciałam zobaczyć właśnie te eski, bo te M-ki były dla mnie za duże. Mam nadzieję, że będą te eseczki dobre i jedne z nich zostały, po co mi dwie ta sama pary. W każdym bądź razie też cena Wam się wyświetli. Z tą bluzeczką to jest taka historia, że zdecydowałam się ją zostawić i słuchajcie, zobaczyłam, że ona na piersi ma zaciągnięty materiał, ale mówię, kurczę, tak ładnie leży, tak mi się podoba. Zostawię, bo jej nie było na stronie i zobaczyłam, że jest, weszła, więc zamówiłam. Później okazało się, że ona chyba też jest tańsza, także podwójny deal, że będę miała nieuszkodzoną i jeszcze tańszą. Wzięłam znowu rozmiar M, także nie wiem tak naprawdę, czy mierzyć dla Was podwójnie te same rzeczy, zobaczę, ale właśnie to mam. Mam nadzieję, że ta nie jest nigdzie pozaciągana i uszkodzona. Cena podaję. No i ten sweterek, słuchajcie, ten sweterek, ja miałam rozmiar M i tą M-kę zostawiłam i ona leży. I cały czas czatowałam na S, dlatego że ta M-ka, no, jest mi troszeczkę za duża. Raz, że z przodu, z tyłu za dużo materiału, tych rękawów było bardzo dużo do naciągania i bałam się, że później pod kurtką będzie to problem. Udało mi się, słuchajcie, dorwałam eseczkę, tutaj też jest cena regularna, więc napiszę Wam, ile ja tym razem zapłaciłam, ale chyba w przypadku tego sweterka to właśnie dwadzieścia złotych mniej tym razem. Także fajnie, zobaczymy, ale wydaje mi się, że ten rozmiar będzie idealny. Tutaj jest historia po prostu typowa. Rozmiar M, bo M był dobry, ta sama bluza. No i co mam powiedzieć, no chyba dychę czy dwie dychy tańsza, także no dobra, jak już zamawiałam, to zamówiłam ją też. I ostatnia rzecz z takich oszczędnych to ten top. Znowu go zamówiłam w rozmiarze M i powiem Wam szczerze, że w jego przypadku zastanawiam się, czy nie zostawić obydwóch. Co prawda tak głupio, jeden dychę droższy, drugi dychę, dychę tańszy, bo tak chyba było w jego przypadku. Ale tutaj jest też inny knef, że udało mi się do niego dorwać dół. I już Wam pokazuję. I mam spodenki błękitne. Mam rozmiar M. Przypuszczam, że i czatowałam na S i na M i pewnie M się pojawił. Nie wiem w jakiej cenie. Wydaje mi się, że ja już ten fason spodenek mierzyłam. I nie pamiętam, czy czasem S K nie była dobra, a M K za duża.
Także sprawdzimy to. Sprawdzimy to, dlatego że one też kosztowały jakieś bardzo małe pieniądze, a fajnie by mieć taki komplecik, także zaraz to będę dla Was mierzyć. I kolejne rzeczy, które też wzięłam, <clears throat> które mi się podobały i które po prostu się pojawiły na stronie, a wcześniej ich nie było, to taka po prostu bluzeczka top. Ja wzięłam w rozmiarze S, to jest cena trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt, ale oczywiście była inna, taka śmieszna, miniaturowa kieszonka, bardzo ładny kolor, ten fajny materiał, także zmierzymy sobie. Kolejną taką bluzeczką jest taka czerwona. Ja mam ją w rozmiarze S, dlatego że rozmiar M mierzyłam w sklepie, no i był za duży, także zobaczymy, czy ten będzie za mały, jestem między rozmiarami, czy będzie ok. Też jakieś malutkie pieniądze kosztowała. No i ten kolor czerwieni wydaje mi się, że ładnie wygląda. Przede wszystkim bardzo podoba mi się ten detal na dekolcie. On tak, wiecie, jeszcze dodatkowo podkreśla. Coś, co zupełnie nie podkreśla dekoltu, to jest ta bluzeczka. Ona w regularnej cenie siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Oczywiście macie teraz poniżej, ile kosztowała. Widzę, że wzięłam rozmiar S i chyba się pomyliłam, bo chciałam wziąć M. Materiał jest taki, to nie jest bawełna, to jest poliester na pewno. Już to sprawdzam, tak, dziewięćdziesiąt procent poliester, dziesięć procent elastan i ona jest taka, znaczy się tak wygląda przepięknie, prawda? Bardzo ładne kolory, wszystko git. To jest crop top, więc w ogóle wydaje mi się, że wszystko mi dołem <laughs> będzie widać przez to, że wzięłam S-kę. Może M-ki nie było, może się pomyliłam, nie wiem. Może zmyliło mnie to, że jest od X S i wtedy ja z reguły rzeczywiście mam S-kę, nie M-kę. Ale sprawdzimy to, przymierzę to dla Was. Bardzo mi się podoba, nie wiem, czy ten materiał mm, jakoś dam radę przejść, ale generalnie, genera-, generalnie kolory mi się bardzo tutaj podobają, że ona jest taka intensywna. Coś, co nie jest w wyprzedaży, a czytowałam na mój rozmiar, on się pojawił i przy okazji tego zamówienia wzięłam. To jest ten top do moich biker shortsów, tych zielonych. trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt cena regularna. Jak będzie dobry, to na pewno zostaje i będę w nim śmigać. Ostatnia rzecz to jest sweter, coś czego mój mąż nienawidzi, a ja bardzo lubię i wzięłam rozmiar M, dlatego że S widziałam w sklepie, wiedziałam, że będzie mi za mały, więc nawet nie mierzyłam. No i powiedzcie, czy, czy dla blondynki kolor miętowy nie jest cudowny. Także to by było na tyle. On sto dziewiętnaście złotych regularna i oczywiście Wam podaję, ja mam rozmiar M. Bardzo fajny, mięsisty, fajny ma ten ściągacz. Tu ma takie ściągacze na rękawach i słuchajcie, dzisiaj już jest chwileczkę po dziewiątej i już jest trzydzieści parę stopni. Także roztopię się dla Was. No i mamy pierwszą rzecz, to jest ta bluzeczka z H and M-u. Słuchajcie, mogę ją sobie ze spokojem wsadzić w spodenki, co właśnie próbuję uczynić. Słuchajcie, ta ręka mnie tak boli, że ciężko mi jest telefon utrzymać. Można w ten sposób, czyli tak trochę fashion, fashion chciałam powiedzieć, fashion, Russian. <laughs> Żartuję. I można w ten sposób, można wiadomo, że bardziej, mniej. Ona jest fajnie dłuższa z tyłu, bardzo fajnie, można oczywiście sobie zawinąć rękawki, nie trzeba. I tak to właśnie wygląda, także to jest ta koszula trzydzieści pięć złotych, słuchajcie, bardzo fajna. Spodenki, wiadomo, że ja mogłabym mieć rozmiar mniejszy, ale jakby tutaj poszłam po bandzie, żebyśmy mieli coś wspólnego. Wiadomo, że tu jest trochę więcej materiału i tak dalej. Może będzie tak, że rzeczywiście Paweł je dostanie, ale no są tak super, są tak fajnej jakości, ten print mają tak fajny, że ja stwierdziłam, że po prostu je biorę. I w ogóle zdjęcie wysłałam Pawłowi dokładnie w takim zestawie. I mi napisał, że super jest ten zestaw, także wtedy zdecydowałam się go właśnie wziąć. No, mi się naprawdę podoba. I ostatnia rzecz z H and M-u to jest właśnie ta bluzeczka. No, naprawdę mi się bardzo, bardzo, bardzo podoba. Przede wszystkim ten kolor, no i to, że jest taka właśnie, wiecie, delikatna, leciutka. Mi się wydaje, że jak za dziesięć złotych to super opcja. Pierwsza rzecz z Zarki. Kurczę, mam nadzieję, że Wam nie przeszkadza to światło, ale staram się jakoś to ogarnąć, żebyście w miarę mi widzieli. Gdybym postawiła gdzie indziej lustro, to już w ogóle byłaby klapa. Tak jak myślałam, bluzka jest za krótka, że tu mam, tu mam koniec stanika, a tu się kończy ta bluzka. Generalnie fason jest fajny i może ten materiał specjalnie by mi nie przeszkadzał, słuchajcie. No ale ta sama długość, ona jest źle skrojona, bo z tej strony widzicie, jak się na szwie, o, tu nawet widać, że ona tak idzie siu do góry, a tu jest git. Także jest po prostu źle skrojona. osiemdziesiąt złotych? No nie, nie chciałabym wydać tyle na bluzkę, która um, raz, że jest z tak słabego materiału, a dwa, że jest źle skrojona po prostu. Także ona wraca do sklepu, nie zostaje ze mną na pewno. Teraz przyodziałam ten piękny sweterek. Wydaje mi się, że rozmiar, może tutaj jakby to delikatnie podjechało, to jeszcze tu by się o zbluzowało troszeczkę. Wydaje mi się, że fajnie.
Ale nie wiem, <laughs> czy ten rękaw taki trochę królewski pasuje do mnie. No, nie wiem, nie wiem. Dekolt nie jest zły. Jest zabudowany, ale na tyle jest milutki ten sweterek, że zupełnie mi to nie przeszkadza. Nie wiem, muszę jeszcze pomyśleć. Mi się naprawdę podoba, przede wszystkim kolor mi się bardzo podoba i wydaje mi się, że ten sweter to jest taka rzecz, która robi stylówę. Czyli do tego zwykłe dżinsy i mamy naprawdę bardzo fajną stylizację. Jak sweterki to sweterki. Teraz mam na sobie rozmiar M i słuchajcie, on jest idealny. Rękaw jest delikatnie zbluzowany, nadal spada z ramiona, czyli mamy zachowanie tego modelu oversize. Wydaje mi się, że jest git. Może delikatnie mi nawet wystaje stanik. E, nie przeszkadza mi to jakoś turbo. Wiadomo, że i tak pewnie jakiś topik pod spód bym zakładała. Także zostaje rozmiar S, a nie M. I cieszę się, że udało mi się go dorwać. Jestem zła. A dlaczego jestem zła? Widzicie, jak to jedzie tu? Dół. On jest krzywo skrojony. I co? Bardzo fajnie wygląda. Bardzo tak... No to jest mój typ dekoltu. Bardzo mi się podoba. Rozmiar jest idealny, no ale ta krzywizna jest nie do przyjęcia, słuchajcie. Tu w ogóle widać, że to jest niżej, to jest wyżej. Nieważne jak mało on kosztował, no to go nie zostawię, <laughs> dlatego że nie będę się w nim dobrze czuła. Po prostu. Jeszcze, żeby Wam nie ściemniać, kochani, położyłam na płasko ten top i zobaczcie, co tu się dzieje. Jak to jest krzywo. Jak go podniosłam, nie było tego tak widać, a teraz to jest dramat.
Nie, to nie jest déjà vu, kochani. Założyłam ten top w związku z tym, że wystraszyłam się, że jak takie rzeczy się zdarzają, czyli jakieś złe uszycia, konstrukcje i tak dalej, to mówię, dobra, muszę przymierzyć też ten top jeszcze raz. No i tu jest git, zero zaciągnięcia, także ten zostaje za mną zdecydowanie. Coś kurczę, chyba nie mam szczęścia do tych topów. Tamten czerwony był idealnie skrojony, a ten y, robi się tak, że tu widać, że odstaje. Tak, tu jest obciślej, tu odstaje. Y, ramionczka jadą w tą stronę, nie idą na prosto, więc niedobrze. Dekolt jest taki se, szczerze mówiąc. Niestety, ale bluzeczka nie zostaje. Szybko wskoczyłam w ten top, tak żeby tylko sprawdzić rozmiar. Tu jakaś nitka. No, ilość nitek dzisiaj zastraszająca.
Słuchajcie, wiadomo, że nie będę nosić go na zewnątrz solo, bo raczej będę się wstydzić, ale bardzo chciałam mieć komplet. No i góra ta X S S zdecydowanie jest dobra. Także teraz już mam komplecik. Ostatni komplet, który Wam się pokazuję, to ten. I tak, dobrze widzicie, spodenki wyglądają tragicznie, także ten rozmiar M to jest szkoda wielka, bo są bardzo fajny, fajny mają materiał, bardzo fajny jest ten kolor i wszystko. Także niestety wracają do sklepu. To, co się tu w kroczu dzieje, to w ogóle nie komentujmy tego, proszę, nawet nie wiążę tego, bo to nie ma żadnego sensu. A słuchajcie, top ym, jest krzywy. Tu jest mniej materiału niż tu, chyba że to mój biust, no ale na tamtym, który już mam, który leży, jest wszystko ok i tu też delikatnie widać, że to skręca. Także trzeba bardzo uważać, nawet jak się kupi coś tego samego rozmiaru i tak dalej. Nie zawsze jest ok.
I co, kochani, to był mój haul, moje mierzymy z wyprzedaży z H and M i z Zary. Jak sami widzieliście, później nie zmierzyłam dla Was spodenek, startera, bluzy i topu. Dlatego, że spodenki eski nie było opcji przeciągnąć przed, przez dupsko. Czyli budowa ich jest taka, że one muszą być takie luźne i takie, wiecie, duże. Nie pasowało mi to, więc wracam. I eski, i emki. Bluza zostaje M K. A topu, szczerze mówiąc, nie byłam w stanie dla Was przymierzyć. Nie mogłam się z tą chorą ręką tam, wiecie, przeciągnąć i tak dalej. Także nie zmierzyłam tego dla Was, wybaczcie. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście czas. Trochę się pogimnastykowałam, nie ukrywam. Było to naprawdę konkretnie do zrobienia z tą ręką. Ja naprawdę staram się funkcjonować normalnie, aczkolwiek wiecie, utrzymanie, ja mam odkurzacz taki automatyczny, który się trzyma głównie w jednej ręce i jest dość ciężki, żeby utrzymać w jednej ręce i nie mam opcji, żebym posprzątała nawet odkurzaczem sama. Także naprawdę jest konkret, nie wymyślam. Niestety, mimo tego, że mam uśmiech na twarzy, to do śmiechu mi specjalnie nie jest. Mam nadzieję, że coś szybko zaradzę, bo nie wyobrażam sobie, ja muszę być w pełni sprawna i koniec. Ale koniec marudzenia, koniec o mnie. Mam nadzieję, że Was w jakiś sposób zainspirowałam, że coś Wam się spodobało lub nie, że się pośmialiście <laughs> z Zary czy z H and M-u. I co? Zapraszam Was do następnych filmów. A, zapomniałam, dawno nie było. Zapraszam do subskrypcji, do zostawiania łapek w górę lub w dół, jeśli Wam się coś nie podobało. Czekam na komentarze. Bardzo miło mi zawsze Wam odpisywać. Widzimy się w następnych, kochani. Pa!